Sadyści psychopaci psa wyprali, no porąbani ludzie. Też tu rzecznik praw psa powinien przyjść. F B I, C I N, C P N, P G A.
Z całego serca mi przykro.
Wyjmij mnie stąd, proszę.
Nic już nie poradzę.
Jeszcze zobaczyłem, czy będziesz taki cwany.
Słuchaj, nie strasz, nie strasz, bo...
Bo się zesram. Za późno już to, to zrobiłem. Poszło z farszem po całej wannie. Jesteście wszyscy psiepchnięci. Was nie powinno się sądzić, was się powinno leczyć.
Przestaniesz męczyć już tą bułę?
Jutro w randkę z Lucy, a ten będzie zmywa całą mięskość.
Co to takiego?
Prawdziwy facet powinien być mięski, nie słyszałeś.
Uuu, to bardzo słaba ta twoja mięskość, skoro woda cię jej pozbawia.
Mój wspaniały zapach.
Katastrofa.
To było pakę obsrane. Najlepszy perfum, jaki miałem.
Przestań już.
Dlatego moja się była idealna. Lucy mi mówiła, że ona woli bad boy. Teraz to jaki odszykowany, ja jakiś nie wiem.
Jak prezes.
Ta chyba koła miłośników P K S u.
Największym paradoksem jazdy autem ze Stefkiem jest to, że jak go nie ma w aucie, to on nadal jest w aucie. Byliśmy dzisiaj na szczepieniu w Pleszewie, no musieliśmy jechać autem, no i zobaczcie sami. Piękny wzorek tutaj mam. Coś jak z żulem w autobusie, tylko że...
Jak tam Stefek u fryzjera?
Super było, bardzo się cieszę, że byłem.
No nareszcie to zrozumiałeś, że to jest dla twojego dobra, no. Tyle razy ci mówiłem, że wręcz ci zazdroszczę. Zresztą teraz masz takie ładne łapki, takie śliczne.
Całe szczęście, nie będziesz musiał mi zazdrościć.
Co masz na myśli?
Zapisałem cię na manicure i coś tam jeszcze.
Co?
Będziesz mógł tak jak ja zadbać o swoje łapki i pazurki, skoro mówiłeś, że to takie ważne. Chyba że jesteś hipokrytą i nie do końca tak jest.
Bardzo chętnie, tylko wiesz, no to są drogie rzeczy, ja cię nie mogę narażać na koszta, więc po prostu zadzwonię, powiem, że dziękuję, no i tyle, nie?
Spokojnie, załatwiłem to na ładny uśmiech. Nic pieniędzy nie ma. Więc idziesz na pedicure albo jesteś hipokrytem. A oni wszyscy są tu mi na świadków. I wierzcie temu sadyście na słowo. Wyprał mnie dzisiaj. Nie wierzcie w ten uśmiech, jeszcze do fryzjera chce mnie zapisać psychol.
Musiałem cię wykąpać, bo jak robiłeś dwójkę, to żeś se cały wydech okopcił.
Jutro mam randkę, a suczki lubią takie zapachy, to były naturalne perfumy.
Perfumy, ta, dolce obsrana.
Nie odwracaj kota, znaczy diabła ogonem. Do fryzjera mnie zapierzesz? Męczarnię chcesz mi fundować.
I jakie męczarnie, trzeba ci tylko przyciąć trochę włosy na tyłku.
Tupa!
No, dokładnie w tym miejscu.
Ta, ciekawe czy ty pozwalasz sobie grzebać fryzjerowi. W życiu pewnie kosiarki do rowa nie dopuszczasz. I no strumień przez chwasty tam płynie. Ojciec, dokąd idziemy?
Gdzieś, gdzie bardzo jest wskazana twoja obecność.
No, czyli na suczki. <laughs> Naprawdę, suczki? Do której?
Stefek.
Czekaj, czekaj, sam powiem. Lucy? Sara? Yy, Saba? Może do wszystkich, co? Hej, suczki! Pararara! Pokażę wam moje sztuczki! To w sumie dam jedną taką fajną sztuczkę.
Ej, czemu ty kręcisz w lewo? Do Sary się idzie w drugą stronę.
Zobaczysz.
No ale jak to fryzjer? Ty psiurwa zakłamany. Ja ci zaufałem, a ty na męki skalany, nie?
Teraz przeżywasz, a później będziesz dziękował.
Ty kasztaniarzu, ty. A wy psiurwa obserwujcie, że miał świadków. Psiurwa, miałeś rację z tym fryzjerem.
A ty to kto? Stefek by tak nigdy nie powiedział.
Miałeś rację, że mi to się przyda. Muszę się przyprawić.
Co?
Przepraszam.
Udar miałeś, że tak pyplasz? Co mówisz?
Przepraszam. Teraz mi jest znacznie chłodniej. W...
No, a przy czesaniu to każdy gościu, co robi dachy, by cię chciał mieć, bo tak żeś papę darł.
No mówię, że przepraszam. A wiesz, co jest najlepsze?
Że może teraz chociaż na jednej koszulce nie będę cały w sierści.
Nie? Bo kazałeś przyciąć trochę włosy na dupsku. Teraz to dupsko lepiej widać. Teraz jak idę chodnikiem, to głowy suczek w moją stronę to się kręcą jak liczniki od wody.
Ojej. Takie bałwanki jak Stefci nie powinny być za często kąpane, dlatego Stefek kąpany jest maksymalnie dwa razy do roku i to właśnie dziś. Czekamy tylko w samochodzie, aż się uspokoi. Klasycznie mnie zwyzywa. No i tu miałem wam pokazać, jak odbieram go, natomiast był wyjazd. Także zobaczcie, jak już się prezentuje, kiedy wróciłem do domu. Bardzo zadowolony chłopiec. A tu na spacerze. Stefek każdą kolejną wizytę znosi lepiej, także dobrze. Ostatnie dni przed świętami, więc intensywnie. Zarówno ja, jak i Stefek wybieramy się do fryzjera. Wiadomo, gwiazda pierwsza, no bo to gwiazda. To ewidentnie wiedział, co się święci. On to czuł. Trzeba się zrobić na bóstwo. Stefek zasuwa do fryzjera. Wiatr niemiłosierny, proszę wyłączcie to. Stefek zostawiony, to teraz ja lecę do fryzjera. Posłuchajcie opinii Stefka na temat czesania go. A tu my dwaj zupełnie fresh. Stefek za chwilę mi wybaczy. No ale to ja to wiem. Ale nie można podziwiać się cały czas. Lecimy do sklepu po ostatnie zakupy na prezenty. Szybki slalom między lejkami po ten jeden produkt. Nawet nie wiecie, jak Stefek zawsze ładnie pachnie po fryzjerze. No kurczę. Ale nie ma co, trzeba wracać do pracy, bo prezenty same się nie spakują w śmieszny sposób. Niedługo zobaczycie, jak mi to poszło.
Hipokryta. Michał na imię ma. Hipokryta. Do fryzjera mnie wypycha.
Czego ty chcesz?
Sprawiedliwości. Mnie wysłałeś na przycinanie pazurków, przycinanie sierści na łapkach. Nie wypychasz, to sam teraz idziesz na ten pedikurę czy coś takiego. Skoro to takie ważne.
Stefek, ale...
Koniec kłamstw, psiurwa. Idziesz na pedikurę. A wy zaobserwujcie, psiurwa.